Witajcie na kanale Muzeum Archeologicznego w Biskupinie. Zapraszamy na 8 ciekawostek ze świata zwierząt. 1. Udomowienie to proces. Proces udomowienia zwierząt trwa już od 14 tysięcy lat. Udomowienie polega na usunięciu zwierzęcia z naturalnego środowiska i odseparowaniu od dzikich populacji, zmianie jego trybu życia w celu przystosowania do bytowania w niewoli, często w zamknięciu, a co najważniejsze, uzyskaniu przez człowieka kontroli nad rozrodem. W wyniku procesu udomowiania zmienia się zachowanie zwierzęcia oraz jego budowa, co jest wynikiem zmian zachodzących w genomie. 2. Pierwsze udomowione zwierzęta. Pies był pierwszym zwierzęciem, które zaczęto udomawiać. Działo się to już w paleolicie. Proces ten rozpoczął się prawdopodobnie w Afryce lub Azji Wschodniej. W późniejszym etapie udomowiono owce i kozy. Kot udomowił się dopiero około 5,5 tysiąca lat przed naszą erą. 3. Owce nie zawsze były tak wełniste. Tak jak krowy selekcjonowano pod względem mleczności, konie zdolności do dźwigania i ciągnięcia obciążeń, tak owce przede wszystkim pod względem przędności i chruna, czyli możliwości formowania przez skręcanie w trwałą długą nić. Kęp, czyli krótka pierwotna sierść dzikich owiec jako surowiec nie miał tu większej wartości. Krótki i sztywny źle poddawał się skrętowi, tym gorzej im był krótszy i sztywniejszy. Rzecz jasna, zaowocowało to docenieniem takich zwierząt, u których był on możliwie cienki i zarazem długi. Tak doszło do stopniowego przekształcenia kępu w wydłużony, przędny włos okrywowy. Z okrywy szerstnej, podobnej do występującej u większości ssaków, powstało runo. Od czasów udomowienia w ten sposób powstało prawie 350 ras owiec. 4. Konie do zadań wszelakich. Konie miały tę przewagę nad wcześniej już przygarniętymi przez człowieka owcami, bydłem czy kozami, że były bardziej wydajne, dawały i mięso, i mleko, i jeszcze można było na nich jeździć oraz pakować im na grzbiety ciężkie ładunki. Poza tym lepiej znosiły surowe zimy i mogły same znajdować sobie jedzenie, skubiąc trawę przez cały rok, nawet zimą, wydobywając ją spod śniegu. Inne zwierzęta trzeba było w tym okresie karmić.
5. Boskie konie. Z reguły znaczniejsi bogowie germańscy, skandynawscy czy słowiańscy posiadali swojego wierzchowca, którym opiekowali się wyznaczeni do tego celu kapłani. Przed ważną wyprawą wojenną odprawiano specjalne obrzędy, podczas których wróżbita odczytywał los planowanego przedsięwzięcia, schodu lub zachowania się boskiego konia. 6. Nie tylko psy. Hiszpańscy archeolodzy znaleźli dowody na udomowienie przez człowieka lisów w epoce brązu. Na Półwyspie Iberyjskim zwierzęta te żyły na równi z psami w ludzkich osadach. 7. Pierwsze dania mleczne. Ludzie spożywali produkty mleczne już 6000 lat temu, mimo że nie tolerowali laktozy. Spożywanie mleka mimo nietolerancji laktozy sugeruje, że zostało ono przetworzone na produkty fermentowane, takie jak ser czy jogurt. Fermentacja produktów mlecznych zmniejsza zawartość laktozy. Hipotezę tę wspierają znaleziska zawierających tłuszcze mleczne neolitycznych naczyń ceramicznych z wielu miejsc Europy. Niektóre pozostałości mleka znalezione w tych naczyniach były prawdopodobnie podgrzewane, co sugeruje przetwarzanie surowego mleka na ser lub inny produkt. 8. Zwierzęta w transporcie. Ludność kultury łużyckiej wykorzystywała do transportu siłę zwierząt, co dokumentują przedstawienia figuralne na naczyniach. Używano wozu czterokołowego zaprzężonego w parę wołów. Z kolei mieszkańcy starożytnego Egiptu wprawdzie używali koni w gospodarce czy podczas wojny i polowań, jednak samą umiejętność jazdy konnej traktowali jako odpowiednią najwyżej dla niewolników lub posługiwaczy. To już wszystkie ciekawostki na dziś. Dziękujemy i zapraszamy na stronę www.biskupin.pl.